My jako środowisko polityczne dużo szersze niż tylko Prawo i Sprawiedliwość mówimy nie nowemu komunizmowi, który Rafał Trzaskowski razem z globalnymi graczami, którzy ustawiają cały świat i myślą, że już chyba Pana Boga za nogi złapali i będą dyktować ludziom, ile mają jeść mięsa, ile mają pić mleka, ile mogą jeździć samochodem, czy ile mają podróżować. My mówimy temu wszystkiemu nie. I nawiążę do tego, co powiedziałem na początku, czyli tydzień temu Platforma Obywatelska na tle baneru łowickiego.pl mówiła nam o tym, jak ma wyglądać samorząd. Ja bym chciał się odnieść do tego, dlatego że specjalnie ta konferencja odbywa się w tym miejscu, bo za plecami widzimy remontowany, a właściwie powstający most. Prawo i Sprawiedliwość, pomimo braku środków europejskich, wygospodarowało w budżecie, znalazło pieniądze na to, aby w takich miejscowościach jak Łowicz budować mosty po to, żeby jeździć po nich samochodami, a nie ograniczać jeżdżenie samochodami. Jednym z przekazów tej konferencji Platformy Obywatelskiej tydzień temu było to, że będą rozliczać jakichś złodziei. No szkoda, że nie rozliczyli tych mafii paliwowych, w wyniku których ukrócenia działalności są pieniądze między innymi na ten most, który za nami powstaje. Także cieszymy się, że Platforma Obywatelska wreszcie przyjechała do Łowicza i otworzyła usta, więc odpowiadamy. Nie chcemy nowego komunizmu, nie chcemy ograniczeń w jedzeniu mięsa. Jesteśmy środowiskiem, które w szczególny sposób kocha wolność i to, żeby Polacy i łowiczanie mogli wybierać, czy będą jeździć samochodami, ile będą jeździć tymi samochodami, co będą jeść. Nie będziemy nikomu do garnka zaglądać.